Ile jeszcze wytrzymasz daily filmy? Wiesz co, no do końca lutego na pewno. Autorskie memy, zobaczmy coś. O! P O V, kichnąłeś w klasie pełnej antyszczepionkowców. <laughs> Nice. Witam, piszesz prawie monitora A O C, zgłoszenie pisze, że jest on do oddania za darmo, dalej aktualne. Nie, no ja to zajebałem tak na szybko, ale no powiem wam tak, nie chcecie tego monitora, bo ten monitor jest warty mniej niż to, ile najprawdopodobniej ja albo wy musielibyście zapłacić za to, żebym ja go wam wysłał. Ten to jest monitor, który kupiłem w dwa tysiące siedemnastym za dwadzieścia funtów, czyli sto złotych. I to jest monitor Full H D na matrycy T N sześćdziesiąt herców, który już nie jest produkowany od wielu lat. I no jest turbo gównem, no wali chujem, nie? Jesteście kurwa bezbekami, jak ja już mam dość chujowych żartów. Jak jest kurwa osoba z jednym typem okularów, jakakolwiek, może to być gość, który waży trzysta kurwa ton, ma te same okulary, Enigma, to ty w młodości! Jesteś kurwa dumny z siebie? No to was, no. Nie wiem, po chuj to tutaj jest, no ale okej. Jak to jest autorski mem, Seweryn sto jedenaście, ty mi wytłumacz? Czemu to tu się znajduje? Musimy jakoś zwiększyć jakość tych, tych kanałów, mi się wydaje, bo to już jest, to już jest bezczelność. Kurwa, sam to zmontowałem! Chyba że to ty no pociąłeś, no to okej, no ale no po chuj. P O V, Enigma i Diabeł robią kremówki, Enigma, nie potrzebujemy budyniu, też Enigma pięć minut później, czyta listę składników budyń. Ja pojebałem cukier wanilinowy z y, budyniem waniliowym. <laughs> Me on my way to fuck your mom, penetrator. <laughs> Widać, że rucha, nie? Patrzysz i mówisz, yeah, he, he gets pussy. P O V, stary wysyła cię do sklepu po piwo, ale nie masz maseczki. Ta. <laughs> Wszyscy łapy w górę. <laughs> Co to jest za kurwa górę? <laughs> Low effort, ale dobry mem. Ile grzywków uzbierałeś, synu? Żałuję, że ten kanał jest taki mało aktywny. Ja lubię czasami wasze bezbectwo, wiecie? Wasze umiejętności, zobaczmy. Jakie umiejętności tym razem zaprezentujecie nam tutaj na, na kanale Twitch. Ej, ale spadłeś tutaj, ty! Szanuję za zajawkę, ale tutaj nie wyszło do końca, mi się wydaje. A tu spoko, tu taki okej skok. Emotki na Twitcha zrobione na zamówienie dla mojego streamera z U S A. Spoko, fajne. A, jeżeli do końca lutego nie ogarnę emotek dla subskrybentów i badży dla, dla subskrybentów na Twitchu, wygońcie mnie z, z internetu. O kurwa, przelałem, przeskłonkowałem. Chcę ogarnąć te emotki, żeby w końcu były, żebyście mi kurwa nie narzekali, że bo na drogi cały czas emotek nie ma. Nie wiem, po chuj wam te emotki, ale chuj. To jest muzyka widza, czy mi się wydaje? Real talk, real talk.
Real to kurwo, kurwa mać, kurwo.
<laughs> Kurwa mać, kurwo! Real to kurwa! <laughs>
Od dziś to real talk, mieszamy temat z łyżką. Całe boisko nam pokazuje three and four. My ludzie
Wariaty, jak mówicie, że mieszacie temat z łyżką, to jedyne, o czym myślę, to palenie kraków. Ale patrzcie się, gangsterzy, ale jednak maseczki są noszone.
To właśnie real to, kiedy widzisz nas, krzycz to. Wchodzę na klatki.
<laughs> Chłop tosta kurwa robi na teledysku.
Ty Kurwa, chcemy tańczyć, twojej dupy
<laughs> Co ty tam kurwa do tego nosa dodajesz? Nie pierdol, ty. To jest karma dla psa? Co to jest?
Kurwa, chcemy tańczyć, twojej dupy.
Ten czajnik, ten czajnik kosztuje kurwa kafla? Właśnie widziałem, to jest Smeg. Chyba to jest dość szanowane, ale jebanie. Aż sprawdzę. Smeg, czajnik. Ej, beka beką ten czajnik, czajnik sześć stówek kurwa kosztuje. Tylko pytanie, czy tam bananowe życie jakieś wleciało, czy zapito z muzyki jest tutaj kręcone? No, zajawkę szanuję, no. Ej, ty, słyszeliście? Był artykuł, że mężczyzna z Florydy wyruchał bałwana i musieli mu amputować penisa, bo zamarzł, kurwa debil jebany. Naprawdę, nam brakuje crackheadów w Polsce. Powinniśmy mieć po prostu meneli, którzy walą crack dzień w dzień. Jak często słyszysz w Polsce o tym, że menel wyruchał bałwana i musieli mu amputować kutasa? Bydgoszcz może być naszą Florydą. Podlasie może być naszą Florydą. Może nie zajebiste, ale jeden z pierwszych rysunków. Fajne, ja zawsze szanuję, jak ktoś potrafi fajny koncept narysować ołówkowo, bo ja manualnie jestem nieuzdolniony. Urwa, tutaj remontowo. Nie wiem, z czym to się wiąże, ale wierzę, że jest to skillowe. Top dziesięć kolektorów ssących. Numer jeden, twoja matka. Tak. Poślizgnąłem się na lodzie, na szczęście złapał mnie przechodzący obok mężczyzna. Mogło, y, mogło być jak w filmie, ale nie zaprosił mnie na kawę, tylko powiedział: patrz, kurwa, pod nogi. Gentleman. Normal gearbox do pięciu. Tutaj piętnaście. Fast and Furious gearbox. <laughs> Aha, a czekaj, to jest Land Rover jeszcze gearbox. Ty, pojebałem. Myślałem, że to, to jest Fast and Furious gearbox. Ateiści be like. Go grandpa. No tak, bo jest beka, bo ateiści myślą, że reinkarnacja, czaję, haha. O kurwa! <laughs> Wina. Mocno. Jan Pauling? Żółty Cezar? Nie, no nie rób tak.
Can the Spider-Man come out to play?
Dobra, chuj ci w dupę, elo.
<laughs> Kurwa. Speaker lore! Ej, głośniki są pojebane, jeżeli chodzi o ich budowę. Ostatnio oglądałem właśnie film, który przedstawiał to, jak dosłownie, jak dokładnie działają głośniki. Pojebana sprawa. Wyjebie się, jak nic, jak nic. Jobany!
dwadzieścia tysięcy nie poderwiesz, ale na pływającego konia już poderwiesz.
O co tu chodzi? O co tu chodzi? Konie umieją pływać? Czy konie nie mają przy, przypadkiem źle... Nie, umieją? Tak? Okej. Warto wiedzieć, że konie są lepsze ode mnie. <laughs> Przywróćcie te zajebane dislike'i, błagam. Jaka najlepsza pała teleskopowa do czterystu złotych? Skuteczna najlepiej.
O, co tam, skurwysyny?
Cześć, Pacman. Co tam?
Ja, pizdeczki, jestem na haju. Chcecie darmożkę?
Nie, Pacman. Narkotyki są złe. Sorki, stary, odpadam.
Pizdy. Ło, o ja pierdolę.
Jetlag po M K.
I think I just replaced my hi-hat with big reverb fart.
Yeah.
Ej, ale lowkey działa. Nice. Ale widzę, coraz więcej jest streamerów, którzy streamują muzykę na Twitchu, co, co jest fajne do... Fa fajny widok.
Hey, stepdad, I think my Xbox is broken.
<laughs> Why do you say that?
Because every time I turn on, it makes a weird sound. Here, let me show you.
Okay.
Jane, are you serious? I told you to do your homework and clean your room. Why are you turning on the Xbox?
Told you.
Dude, uh, yeah, that sounds pretty bad. I think we should get you a new one.
An Xbox?
<laughs> No, a new mom. <laughs>
<laughs>
That one there was a violation personally.
Ty gadasz.
Oliwier, ja widziałem twojego TikToka, jak ty mnie hejtowałeś, że niby na twoim iPhoniku, pierdolniku, to nie działa. Na iPhone'ach to działa, a ty masz starszą wersję, pizdo.
Młody Enigma. No oczywiście, że tak. Teraz widzę, idziemy na nowy trend. Przenieśliście się z mówienia każdej osobie, która ma okulary kwadratowe, kurwa czarne, że to ja, na każdego dzieciaka, który jest semipatologiczny albo bardzo patologiczny, że to jestem ja. Super. <laughs> Co to jest? Masz więcej widzów niż Izak, przeglądając jakieś gówno z Discorda? <coughs> Znaczy, tak szczerze, to gówno z Discorda to są darmowe wyświetlenia. Właśnie jesteście ruchani na pieniądze. Jak się z tym czujecie? Jak się czujecie, że dymam was na hajs? Śmieszne gówno? Mocne.
Hey, Peter, what's up?
Oh, hey, Quagmire. Just taking the family on vacation.
Frap.
Oh, that's good. Oh, hang on a second. I'm stuck behind some fat ass driving too slow. Come on, stupid, move it!
Now, hang on, Quagmire. Some jerk behind me is honking his horn.
Oh, you should totally flip him off. Oh, hang on a sec. Some fat ass just flipped me off. Hey, up yours, you jerk!
Hang on, Quagmire. I gotta kick this guy's ass.
Yeah, I gotta kick this guy's ass.
Hey, I'll call you back after the fight.
Yeah, me too.
Good luck in yours.
Good luck in yours.
Nice.